Tak jak mówiłem, biorę się za przerabianie tego półproduktu na w pełni użytkowe auto. Pierwszą rzeczą, którą zrobiłem, było zamontowanie obrotnicy do foteli przednich. O, to teraz wygląda w ten sposób. Może oddalę to. O, fotel w tej chwili mogę obrócić i korzystać wtedy z tej przestrzeni, która jest z tyłu, siedząc w fotelu. Wcześniej było to niemożliwe. To obracanie blokowane jest tutaj tym wysięgnikiem. Fotel trzeba oczywiście przestawić do tego, żeby... O, i tu się blokuje. Podłokietniki można opuścić. Fotel można cofnąć do tyłu. Wymaga trochę przestawiania. Przy przednim fotelu okazało się, że te obrotnice, które kupiłem, nie dają możliwości obrócenia, bo jest kolizja z kierownicą. Także albo będę siedział bokiem, albo będę musiał przestawić coś na szynach, żeby fotel mógł się w pozycji obróconej bardziej wysunąć. W tej chwili to jest do przodu, czyli po obróceniu, żeby mógł się bardziej wysunąć do tyłu, żeby nie kolidował z kierownicą. I to na razie pierwsza przeróbka.